Witam serdecznie na pikniku Piekary Razem. E, zorganizowaliśmy tą imprezę wspólnymi siłami, e, za pomocą kilku grup społecznych i nie tylko. E, organizatorem tej imprezy przede wszystkim jest S P I, B P, Wolontariusze Gwoździa oraz W O P R. Tak jak widzicie, cała akcja, wszystko się na, na chwilę obecną rozwija. Cała akcja jest przeprowadzana tutaj dla tego dżentelmena. To jest Adrian, który bardzo nam potrzebuje naszej pomocy. Chcemy chłopa tutaj postawić na nogi. I ja mam nadzieję, że za pomocą Państwa, kolegów, znajomych, mieszkańców Piekar i miejscowości okolicznych uda się temu chłopu pomóc. Postawimy Adriana na nogi. Także serdecznie Was zapraszam. Jak widzicie, organizacja dopisała, pogoda jest super. Nic, tylko się cieszyć.
Cześć dziewczyny, kogo reprezentujecie?
Witamy serdecznie. Reprezentujemy Żłobek Miejski w Piekarach Śląskich. Jesteśmy tutaj delegacją z pysznymi ciastami, z tustym, z chlebem, ogórkiem, solą, bo tego nie może zabraknąć. Tak. I chcemy pomóc Adrianowi stanąć na nogi.
Mhm.
Wszystko dla niego.
Koko koncert, ha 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 ha, charytatywny. Powie znowu, że ten Setki taki dziwny. On to robi na freestylu, nagrywają mnie kamerką. Ta, a ja jadę z tą gangsterką, jadę z tą raperką. Jestem prawdziwy M C z Siemianowic Śląskich. Zapraszam tutaj wszystkich z całej Polski.
Marek, jaki jest twój udział w dzisiejszym wydarzeniu?
Mój, a właściwie nasz udział jako naszego sklepu Dekor Spekor dziś jest taki, że dowiedzieliśmy się o tym wydarzeniu organizowanym przez grupę S P I i tak się nam, jakby to powiedzieć, zachciało tu z nimi wszystkimi być, a że przy okazji jest jeszcze komu pomóc, to, no to chyba to jest najfajniejsze w tym wszystkim, no. Fajnie, ludzie przyjdą, na pewno będzie wesoło, a przy okazji też my wystawili kilka przedmiotów od nas tam do licytacji. Mam nadzieję, że fajnie się sprzedadzą i że pomoc będzie uzyskana.
To wszystko dla ciebie, ziomuś. To jest próba mikrofonu, ziomuś. Wszystkiego najlepszego od Setkiego. Laura Hita Gang jest z tobą. Elo!
Dzisiaj będziemy oferować Państwu warkoczyki, warkocze, y, gdzie koszt y, takiej usługi y, to dziesięć złotych na y, rzecz y, pana Adriana. Także zapraszamy.
W tym etapie życia mym głównym źródłem dochodu. Dzisiaj dla dzieciaków piszę rap na dowód, że gdy ciężko mamy w domu, to główny bodziec i
Tomek, powiedz y, o zaangażowaniu zintegrowanej grupy ratowniczo-poszukiwawczej tutaj na dzisiejszym wydarzeniu.
Jako zintegrowana grupa ratowniczo-poszukiwawcza w dniu dzisiejszym będziemy obstawiać wydarzenie pod względem medycznym oraz będziemy również przeprowadzali pokazy pierwszej pomocy na, na niemowlęciu. Jak wykonać pierwszą pomoc u niemowlęcia, które się zakrztusi oraz przestanie oddychać.
Miałem w życiu taki etap, pochłonął mnie narkotyczny letarg. Dystansu nie zna.
Przyjechaliśmy tutaj wesprzeć Adriana, jest to impreza charytatywna, jak zwykle się udzielamy, robimy wszystko, co możemy, żeby pomóc. Chłopak, chłopak jest sparaliżowany od pasa w dół, także robimy wszystko, żeby mu pomóc, także dlatego tutaj jesteśmy.
Okay.
Pomagajmy i do przodu. Piekary razem! Witam!
Oberschlesien jest zespołem zawsze, w który, który był czuły na ludzkie cierpienie, który, który był czuły na ludzi, którzy potrzebują pomocy i zawsze to pokazujemy i chyba są my najwięcej grającym charytatywne i pomagającym zespołem, nie wiem, tak może trochę nieskromnie powiem.
Ale, ale trzeba pomagać, dobro pamiętajcie, zawsze wrócą <clears throat> podwójnie, także pomagajmy wszyscy i na pewno lepiej.
na pewno nie będziemy Na pewno nie będziemy
Górny Śląsk, pamiętajcie razem, trzymajmy się, przajemy się, jak się będziemy przajać, to wszystkim nam będzie lepiej i łatwiej, i łatwiej i damy się rady.
Pod waszym kierownictwem, bo...
Jadymy dur.
Pana, pan z dzieckiem, będzie pan potrzebny do pomocy. Poproszę tutaj pana na chwilę. Proszę pana, proszę zadzwonić numer, numer sto dwanaście.
Po pierwszym nie rozłączać się ze służbami ratunkowymi, tak? Dyspozytor zawsze wyda...
Jest bardzo fajnie, super inicjatywa, pomagamy Adrianowi, przybywajcie!
Ilu wolontariuszy się zaangażowało tutaj?
Wolontariuszy, jeżeli chodzi o, o, o nas, wolontariuszy Gwoździa, jest to trzydzieści osób zaangażowanych w organizację tego wydarzenia. E, wolontariusze dbają o ruch, tak? Czyli o ruch, gdzieś tam pomagają wybrać ten parking e, dla, dla mieszkańców, którzy po prostu przybyli, przybyli na naszą imprezę. E, są zaangażowani w obsługę strefy V I P i tym podobne, ale tak naprawdę każdy z nas jest, z nas jest takim wolontariuszem w dniu dzisiejszym. E, są osoby zaangażowane z harcerstwa, które również podążają tutaj z puszkami. Mamy tutaj inne osoby, e, stoiska, tak? Stoiska, które w dużym stopniu e, robią rabaty lub po prostu co którąś potrawę sprzedają e, za darmo i pieniążki wrzucają do puszki, więc tak naprawdę wszyscy jesteśmy wolontariuszami dzisiaj tutaj.
Na ten jeden numer Oberschlesien, L H Gang zrobiliśmy koszulki, które można dzisiaj wylicytować i wszystkie pieniążki idą na rzecz Adriana.
Przywitajmy je brawami! Brawo, brawo, brawo! Nasze złotka.
Dziękujemy bardzo za wsparcie, za akcję. W imieniu przede wszystkim hospicjum bardzo, bardzo dziękujemy.
No my przy okazji pikniku, który się dzisiaj odbywa, jako policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego dowiedzieliśmy się od organizatorów, że będzie również prowadzona zbiórka darów rzeczowych dla hospicjum. No i tak właściwie gremialnie wszyscy wspólnie postanowiliśmy, że tak fajną inicjatywę warto by było wesprzeć, dlatego przeprowadziliśmy wśród naszych policjantów i ich rodzin zbiórkę darów, które mamy nadzieję, że tym dzieciaczkom chociaż troszeczkę ulżą w tym ich ciężkim okresie życia.
Można powiedzieć, że w takim dniu czuć jedność.
Czuć, czuć. Myślimy, że będzie nas więcej.
Będzie nas mnóstwo, zapraszamy.
Zapra- Czekamy, aż przyjdzie reszta.
Dlaczego tutaj jesteście?
Jesteśmy po to, żeby pomagać.
Wspieramy hospicjum.
Wspieramy Adriana.
Zapraszamy wszystkich na kopiec.
Dostaliśmy zaproszenie e, od miasta Piekary, żebyśmy przyjechali tutaj wspomóc e, tą fajną, fajną imprezę, która tutaj się odbywa. No, jak wiadomo, zawsze tutaj imprezy na Kopcu odbywają się ogólnie co dwa trzy miesiące i tak staramy się ogólnie przyjeżdżać, pomagać.
Każdy z nas pracuje zawodowo, ale w wolnej chwili, jeśli tylko ma czas, no to staramy się między innymi oddzielić jakąśkolwiek pomoc, jakkolwiek, że tak powiem, trenujemy na różne pokazy. No ja jestem ratownikiem, kolega jest tutaj górnikiem, kolega ma własną działalność gospodarczą, Magazynier i ochrona.
Ja jestem magazynier.
My dostaliśmy telefon, że taka akcja zostanie zorganizowana. Zaskoczyło nas to bardzo, bo nie spodziewaliśmy się takiego odzewu. No i doszło do skutku. Jesteśmy tutaj, dzisiaj się odbywa impreza. Ja jestem osobiście zaskoczona rozmiarem tej akcji, bo jest sporo stoisk, jest duża scena, są lody, wata cukrowa, jakieś fanty, no, no sporo tego się dzieje. Mam nadzieję, że więcej ludzi jeszcze przybędzie, pogoda dopisała, także jesteśmy zadowoleni i czekamy na finał, na wieczór.
Słuchaj głosu serca, to naprawdę nie trudne.
Siemano Piekary! Siemano Piekary, chodźcie tu bliżej! Dawajcie, ściaśnijcie to troszkę!
Co pani sądzi o tego typu akcjach w Piekarach Śląskich?
Jeżeli mogę się wypowiedzieć króciutko na ten temat, to uważam, że jest to bardzo pozytywne, jeśli chodzi o Piekary Śląskie. Wszyscy razem tutaj pomagamy, bo w ludziach jest bardzo dużo dobroci, wystarczy po prostu tylko jedna taka strzała, jeden zapalnik, gdzie ktoś może tym wszystkim pokierować i ludzie otwierają serducha, ludzie są chętni do pomocy.
pięćdziesiąt złotych, brawo! Brawo, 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 brawo. pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy. pięćdziesiąt złotych po raz drugi. siedemset złotych po raz drugi. Sprzedane siedemset, osiemset złotych! Jest! Dobra. Będziemy czochrać brody, obejrzymy, co się stanie. Zaczniemy od dziesięciu złotych. Nasz bohater, który dzisiaj oddał czołg. I powiedz mi, dlaczego oddałeś? Lubisz pomagać?
Tak.
No i pięknie, tata i z mamą super cię wychowali, tak ma być, w takim małym ciałku, takie duże serduszko. A tutaj kochani, którzy pomogli zlicytować dla tego człowieka te fantastyczne fanty. Mało tego, nie dość, że wylicytowali, to dziecko z powrotem dostało zabawkę. Nie wiem, ile uzbieraliśmy dzisiaj na licytacji, ale Adrian, trzymamy kciuki i lecimy z tematem.
Zbliża się ku końcowi, za, za niedługo Oberschlesien da swój koncert. Chciałbym się zapytać, jak akcja przebiegła u Was?
Wspaniale, wszystko się bardzo dobrze udało. Sprzedałyśmy praktycznie prawie wszystkie nasze wypieki. Piekarzanie spisali się na medal. Po prostu podchodzili, kupowali, chwalili, smakowało im wszystko, było bardzo dobre i cieszymy się, że w ten sposób mogliśmy pomóc i wszystko dobrze do, do, nam się skończyło.
My są śląskie bajtle, bajtle czarnej ziemi. Tukaj jest nasz dom, Śląsko nasz przajany. Nie ostaniesz sam.